Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku ryb na lipiec 2023. Z wielką radością, <laughs> bo chciałabym, żeby jak najlepiej wyszło. Dziesiątka była, ale osiągnięcie, <clears throat> przepraszam, osiągnięcie celu już na samym początku jest. Ósemka kielichów, siódemka kielichów, rycerz kielichów. O, dawno nie było rycerza kielichów w tych ostatnich czytaniach, które robię teraz na lipiec. I paź kielichów, królowa monet. No ten trzeci tydzień piękny i tam końcówka drugiego też jest ciekawa. W ogóle ten drugi tydzień może być ciekawy. Zwłaszcza końcówka właśnie. Potem mamy koło fortuny i rydwan. No tu taka zmiana, ruszacie do przodu w czwartym tygodniu. Zaraz tu będę po kolei oczywiście mówiła. Teraz tu mamy siódemkę buław i co tam jeszcze mamy? Kochankowie. O, jednak w tej miłości coś tu się dzieje, proszę Państwa. Coś tu się jednak dzieje. No tu macie coś jednak na temat miłości, czyli jakiś nowy związek tu w rozkwicie, ale też jakiś poprzedni partner czy poprzednia partnerka no też jest w pobliżu jeszcze, także trzeba będzie dokonać wyboru, ale zacznijmy od początku, czyli od świata. Co to jest? To jest karta w zasadzie spełnienia. To jest zakończenie cyklu, ale połączone ze spełnieniem, z jakimś triumfem, osiągnięcie celu, powodzenie to może być jakiś sukces, znaczy większy czy mniejszy, dla jednych może większy, dla innych może mniejszy, ale to jest ważne, bo to jest osiągnięcie celu, no, czyli realizacja czegoś, realizacja jakiegoś planu, który wcześniej mieliście, tutaj się to realizuje, jakaś satysfakcja z tym jest związana też. Zakończenie etapu, ale co Wam pomaga w tym zakończeniu czy realizacji? Pomaga Wam zjednoczenie z naturą, taka harmonia, harmonia z naturą, czyli tutaj osiągacie cel dzięki harmonii z otoczeniem i jednocześnie rozpoczynacie nowy etap. Nowy etap, w którym pojawiają się nowe możliwości, bardzo dużo, praktycznie całe morze nowych możliwości. Z tym, że żeby z nich skorzystać, trzeba coś w sobie przetransformować albo coś zakończyć, co jeszcze nie zostało dobrze zakończone z poprzedniego okresu. Czyli w zasadzie kończycie etap, ale coś domaga się transformacji lub zakończenia jednocześnie. Co można transformować? No można transformować myśli, można transformować emocje, różne rzeczy można przetransformować w sobie. I to troszeczkę no, tu męczące może będzie, bo jednak jest przeciążenie, wy tu też dużo obowiązków możecie mieć w tym momencie. Mówię o pierwszym tygodniu.
Także dużo obowiązków powoduje przeciążenie, tu by warto było się odciążyć, czyli część bagażu zostawić za sobą. To może być bagaż z przeszłości właśnie, z przeszłości, czyli z tego, co domaga się zamknięcia. Zamykając przeszłość tutaj część bagażu zostawiamy. To, co jest niepotrzebne nam po prostu zostawiamy za sobą. A jeśli chodzi o obowiązki, no to dobrze by było albo rozłożyć to na raty wszystko, bo tu jest tego dużo, albo no, może ktoś by mógł pomóc, no tu akurat nie widać tej osoby pomocnej w tym momencie, za bardzo nie widać, więc tu mówię, tu trzeba po prostu część bagażu zostawić, czy tych obowiązków też zrezygnować albo przełożyć na inny termin po prostu, bo w jednym terminie to tu za dużo jest tych obowiązków, czy jakichś spraw. I teraz tak, od czegoś odejść, no to właśnie nadal może być to samo, że odejść od nadmiaru obowiązków albo od czegoś z przeszłości, od czegoś odejść, no to jest nadal ten sam temat tutaj ja widzę. Czyli coś zamknąć z przeszłości, odciążyć się, zostawić część bagażu z przeszłości, odejść od tego, co wam nie służy przede wszystkim, od tego się odchodzi. Od tego, co nam służy, od tego nie odchodzi się przecież. Więc tutaj od tego, co wam nie służy, być może od jakichś waszych zachowań, być może, <clears throat> przepraszam, być może od czyjegoś towarzystwa trzeba odejść, albo z jakiegoś miejsca. <clears throat> No i mam chrypę. No, <clears throat> to odejście od czegoś spowoduje napływ nowych potencjałów. Tu jest takie pewne marzycielstwo, ale potencjały też są. To znaczy, że część waszych marzeń może zostać zrealizowana, gdyby na przykład dotyczyło miłości, o proszę bardzo, gdyby dotyczyło miłości, jak najbardziej, część marzeń już może być szybko zrealizowana. Gdyby dotyczyło planów zakupowych, też może być zrealizowane już dosyć szybko. Czy jakiejś podróży, no dużo, dużo planów możecie realizować, natomiast nie możecie wszystkiego naraz. I tu o to chodzi, żeby dokonać mądrego wyboru, kierować się głosem serca, czego wy naprawdę chcecie i co dla was jest najbardziej wartościowe spośród tego wszystkiego, co tutaj się pojawia. A pojawia się tu sporo rzeczy i dlatego ta konieczność dokonania wyboru jest taka ważna, no bo wszystko naraz nie możecie mieć, a niby tych możliwości czy chęci waszych, czy marzeń jest dużo. Trzeba dokonać wyboru i nadać tym waszym marzeniom czy planom jakieś podstawy, jakieś podwaliny, jakieś fundamenty, no od czegoś po prostu zacząć realizować już te marzenia, bo tu widzę, że tu idzie dobrze, właśnie idzie w tym kierunku. Czyli w kierunku miłości może iść, tak jak mówiłam, czy w kierunku wakacji, czy świętowania, czy no wszystko, co tam byście chcieli, bo tutaj na każdy temat praktycznie można mówić.
Może być nowy związek, a może być oferta miłosna po prostu, czy oferta w formie zaręczyn na przykład. To może być ślub lub wesele lub zaręczyny. Mogą to być zaręczyny dla niektórych, bo tu ta oferta, no tu wygląda w trzech kartach bardzo pozytywnie, bardzo ciekawie. Co jeszcze to może być? Wakacje już chyba mówiłam. Może być zakończenie budowy domu dla niektórych, czy tam zakończenie remontu, coś takiego, jakaś parapetówka, czy jakaś inna impreza, bo tu jest pokazana impreza, tak? Impreza może być z okazji ślubu, wesela, urodzin, imienin, albo bez okazji. To może być, że ktoś was na grilla zaprosi, albo jakaś właśnie wakacyjna impreza, typowo wakacyjna, gdzieś może nad jeziorem, no różne, różne są możliwości. Wygląda to bardzo pozytywnie, dużo radości. Tu jakieś romantyczne spotkania mogą być, na przykład wyznania miłości, o tu też. Mogą być nowe pomysły też, jakaś inwencja twórcza. No w każdym razie widać ten kielich miłości tu i tu lub kielich nowych pomysłów tu i tu. I radosne wydarzenie związane albo z wakacjami, albo świętowaniem czegoś. I teraz Królowa Monet. Królowa Monet to jest po prostu zaspokojenie swoich jakichś oczekiwań czy potrzeb materialnych przede wszystkim, ale nie tylko materialne, bo tu też chodzi o to, żeby znaleźć wartość w sobie, czyli tu jesteście generalnie zadowoleni z siebie i ze swojej sytuacji, z tego co macie. Możecie też spełnić jakieś, zrealizować jakieś swoje plany zakupowe. No ktoś marzy o jakiejś ładnej torebce, która trochę kosztuje, ale tu pieniądze na to są. Czy tam o czymś innym marzy, no bo ludzie mają różne marzenia i różne plany zakupowe, to tutaj pojawia się możliwość realizacji. Jest karta dużej zmiany. Ta duża zmiana wiąże się z podróżą lub jakimś takim ruszeniem z miejsca, czyli coś tu, jakieś wasze sprawy ruszają do przodu, coś się posuwa, coś się zmienia. To jest też nowy etap życia, ale ja bym tu chciała zwrócić uwagę na to, co już pewnie nieraz mówiłam. Nie wiem, czy akurat ryby to słyszały, bo do różnych znaków to mówiłam, że tutaj chodzi o jedność ciała, umysłu i ducha. Czyli aby wasze sprawy ruszyły do przodu i wasze jakieś ważne, ważne marzenie, czy ważny cel został osiągnięty, to potrzebna jest ta jedność ciała, umysłu i ducha, czyli te wszystkie trzy elementy muszą iść w tym samym kierunku, muszą być zjednoczone, muszą być w zgodzie ze sobą. Czyli na przykład ciało nie może sprzeciwiać się duszy, umysł nie powinien sprzeciwiać się duszy, bo wtedy te konie nie będą się rozjeżdżały i pójdziecie do przodu tam, gdzie wy chcecie iść, tam, gdzie wy chcecie dojść. Natomiast jeżeli Nie będzie tej zgodności ciała, umysłu i ducha. No to będzie lekki problem, no będą jakieś przeszkody, przynajmniej wy to tak będziecie też odbierać, że musicie się przed czymś bronić. Jest to lekcja też asertywności, także to nie jest do końca negatywna karta. Negatywna ona by była, no gdyby faktycznie, gdybyście musieli walczyć o życie, to, ale to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że to jest lekcja asertywności, czy jakaś trudna sytuacja, która czegoś was ma nauczyć. Jednych nauczy właśnie asertywności, innych nauczy czegoś innego, bo tutaj możecie też walczyć w obronie swojego zdania, czy swojego pomysłu, czy swojej wolności, czy no też rywalizacja w miejscu pracy może to być. Także jest to trudniejsza sytuacja, ale ona czegoś uczy i ona jest też potrzebna. Natomiast tu wracamy do tej historii miłosnej. Historia miłosna wygląda tak, że w waszym otoczeniu jest jakiś partner czy partnerka, z którymi mieliście wcześniej do czynienia, lub ona może by chciała, czy on, abyście chcieli mieć, abyście nadal byli z nią w związku, czy z nim. Natomiast wy macie tu kogoś nowego od serca, widać. No i tu trzeba dokonać wyboru między dwiema partnerkami lub dwoma partnerami. Ten wybór może dotyczyć nie tylko związku, bo niektórzy nie mają takiej sytuacji, akurat niektórzy mają taką sytuację, że inny wybór, czegoś innego dotyczy. Chodzi o dokonanie mądrego wyboru w oparciu o głos serca. Czyli tu może być jakiś romans, czy poznanie jakiejś nowej osoby i w związku z tym trzeba będzie dokonać wyboru. No, czyli jest jakiś dylemat. Jakiś dylemat, tu warto kierować się przede wszystkim głosem serca. No to otwarcie serca tu jest, tylko że żeby kierować się nadal głosem serca, bo konieczność dokonania wyboru się pojawiła. Konieczność. Także no, tak jakby trzy osoby w związku były, tak? Taki trójkąt miłosny tutaj, no, z jednej strony jest ta harmonia, są te oferty miłości, romantyczne spotkania, coś tu kwitnie, coś się rodzi, jakaś miłość, ale z drugiej strony wyboru trzeba dokonać, bo nie mogą być trzy osoby w jednym związku. Ale możliwość zaręczyn, tak jak mówiłam, w trzech kartach się pojawia, więc tu dla niektórych będą to zaręczyny, dla kogoś może być nawet i ślub, bo to jest też karta związana z weselem, a możecie być na weselu też u kogoś, to nie jest tak, że to musi być wasze wesele. Możecie być na weselu u kogoś, bo ja mówiłam, że to jest karta w ogóle jakiejś imprezy. Imprezy lub wakacji, takiego spędzania radosnego czasu w gronie innych osób. Dobrze, teraz przesłanie.
Przesłania są zawsze losowane i zobaczymy, czy tu będzie pasowało w ogóle to przesłanie do Was. Jeśli podejmując decyzję poczułeś ulgę, to znaczy, że właśnie na tę zmianę czekała Twoja dusza. No to pasuje. No to bardzo pasuje, bo tu akurat jest o podejmowaniu decyzji. Tu masz podjąć decyzję albo wybrać tego nowego partnera czy nową partnerkę, albo tego starego, chociaż to ja bym myślała, że to ten nowy pewnie ma większe <laughs> szanse, ale w każdym razie chodzi o to, żeby słuchać głosu własnego serca, czyli nie mojego, nie tego, co ja tu mówię, że a wybierz sobie nowego. Nie, ja tu nie mam nic do gadania, to wy macie słuchać głosu własnego serca i macie wiedzieć, czy chcecie tego nowego, czy tego starego. A też może dotyczyć ta decyzja zupełnie innej sprawy, na przykład pracy, czy tam czegoś jeszcze innego. Chodzi o to, abyście podjęli tę decyzję i podejmując decyzję, jeżeli czujecie ulgę, to znaczy, że właśnie to jest dobra decyzja. Jeżeli czujecie ulgę, ja to podkreślam, bo to po tym można poznać, że decyzja jest słuszna, że będziecie zadowoleni z tej swojej decyzji, czyli ulga ma być tutaj. Aha, jednak wybrałam tego, bo tego tu kocham, tak? Czy, a może wybrałam tego, no znaczy to może być ta sama osoba tu akurat, ale na tym obrazku są trzy osoby, czyli dokonujesz wyboru między tą partnerką a tą, tak? Albo partnerem, no bo to wszystko jedno, zależy, jakiej jesteś płci. <laughs> Także wszystkiego dobrego życzę, no tego spełnienia, osiągnięcia celu, miłości, miłości, radości, radości, romantyzmu, romantyzmu i dokonania słusznego wyboru i dobrej zmiany takiej, no takiej właśnie, która prowadzi do ożywienia, do pociągnięcia swoich spraw do przodu, bo tu nowy cel chcesz osiągnąć, tak? Nie wiem, jaki jest twój nowy cel, ale chcesz go osiągnąć, więc tutaj jest to pokazane, że idziesz w kierunku tego nowego celu. Dobrze, to wszystkiego dobrego, zdrówka, do usłyszenia.